Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie na otwarciu ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie przetargu nieograniczonego, gdzie przedmiotem zamówienia jest przebudowa pasa drogowego drogi powiatowej nr 2713P Łomnica Nowy Dwór w systemie Zaprojektuj i Wybuduj. Informuję, iż zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację niniejszego zamówienia kwotę 1 400 510 zł i 66 groszy. W ramach postępowania wpłynęło 7 ofert. Dokonamy ich otwarcia. Jako pierwsza oferta to oferta firmy Drog Bud, Przedsiębiorstwo Robót Drogowych Spółka z o.o. z siedzibą w Świebodzinie. Koperta jest zamknięta. Cena ofertowa brutto wynosi 2 061 111 zł. Okres gwarancji 84 miesiące i termin wykonania oraz warunki płatności zgodne z SIWZ. Oferta numer 2 jest to oferta firmy Eurovia Polska, spółka akcyjna Bielany Wrocławskie z siedzibą w Kobierzycach. Koperta jest zamknięta. Cena ofertowa brutto wynosi 2 107 494 zł i 68 groszy. Okres gwarancji wynosi 84 miesiące. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodnie z SIWZ. Oferta numer 3 jest to oferta firmy Infracom Kościan, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa z siedzibą w Kościanie. Koperta jest zamknięta.
Cena ofertowa brutto wynosi 1 878 948 zł. Okres gwarancji 84 miesiące. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodne z SIWZ. Oferta numer 4. Przedsiębiorstwo drogowe Bud Dróg, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Kożuchowie. Koperta jest zamknięta. Cena ofertowa brutto wynosi 3 185 700 zł. Okres gwarancji 84 miesiące. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodnie z SIWZ. Oferta numer 5 jest to oferta firmy Całus, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka komandytowa z siedzibą w Boruinowej. Koperta jest zamknięta. Cena ofertowa brutto wynosi 1 791 501 zł i 15 groszy. Okres gwarancji to 84 miesiące. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodnie z SIWZ. Oferta numer 6 to firma Brubet Ryszard Winnicki z siedzibą w Międzyrzeczu. Koperta jest zamknięta. Cena ofertowa brutto wynosi 1 922 418 zł. Okres gwarancji to 84 miesiące. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodne z SIWZ. I oferta numer 7. Jest to zakład instalacyjno-budowlany Mateusz Maćkowiak z siedzibą w Lwówku. Koperta jest zamknięta.
Cena ofertowa brutto wynosi 1 889 000 złotych 0 groszy. Okres gwarancji 84 miesiące. Termin wykonania oraz warunki płatności zgodnie z SIWZ. Wszystkie informacje dotyczące postępowania przetargowego zostaną zamieszczone na stronie Biuletynu Informacji Publicznej zamawiającego. Na tym zamykam otwarcie ofert. Dziękuję bardzo.